Cześć, kochani, a dzisiaj coś o życiu na szteli. Życie na szteli jest nieprzewidywalne, tak jak w ogóle całe nasze życie dzisiaj jest tak, które jest inaczej. Mojej podopiecznej zaczęła się robić odleżna na e, małym palcu przez ucisk pończochy specjalistycznej, którą nosi, e, i trzeba sobie z tym jakoś poradzić. I moja rada taka dla Was: jeżeli cokolwiek robicie przy podopiecznym, zawsze miejcie to na mailu od rodziny. Że możecie coś takiego zrobić i nagrywajcie dokładnie, co robicie, że nie robicie żadnych zabiegów medycznych, ponieważ tego wam nie wolno. Wolno wam podać jakiś środek przeciwbólowy, ale wówczas musicie się upewnić, takiego wywiadu zasięgnąć od rodziny. Na jaki nie jest uczulony podopieczny, ponieważ ktoś może być na paracetamol uczulony, ktoś na aspirynę, prawda, na piryny, na, na inne rzeczy. Także tutaj to też z tym trzeba mocno, mocno uważać. Co po następne? Wszystko nagrywajcie, co robicie, takiego troszkę nowego, innego. Nie tylko, że obiad dajecie, chociaż powiem szczerze, że ja bardzo często też robię fotografię obiadu, żeby po prostu. No, mieć to udokumentowane, ponieważ pani jest chora na Alzheimera i czasem mówi naprawdę, że się nie jadła obiadu. Wszyscy wiedzą, że jadła, bo nawet sąsiedzi ją z okna widzą, prawda? Aczkolwiek ona nie pamięta już tego i ja to jednak wolę mieć udokumentowane. Już od jakiegoś czasu bardzo często wykonuję fotografię tego. Także teraz wam pokażę, jak jej. Pomogłam, ulżyłam przy tej odleżynie i postaramy się z najwyższych, największych sił swoich, żeby do tego nie doszło, żeby do tego nie doszło, bo odleży na to koszmar. Chyba wszyscy o tym wiemy. Także życie na szteli bywa różne. Ja. Okej, okay, tutaj mamy taki problem że Pani nosi specjalistyczne pończochy, które, które tutaj mocno uciskają i są założone w sumie na złą nogę chyba wydaje mi się, bo to jest Nine Inks. Okay. I tutaj musimy te pończochy nosić, tu specjalista założył tą tylko, że pani się tu zaczyna robić odleżyna. Tu i tu musi pani mieć cały czas to odsłonięte. Pomiędzy palcami zrobiło się taki odgniot. Nie wiem, czy to będzie widoczny tutaj, ale chyba nie, bo to panią bardzo boli. O, troszeczkę widzicie tam wewnętrzną stronę palca. Taki. O proszę, czerwony odgniot też, a głębiej też jest taki biały ten odgniot. Tutaj ten kompres stary zostawię. Dodam tam, posmaruję cały palec. Kawałkiem, czekajcie, widzicie? Nie, gdzie to widzicie? Aloesu, cały palec, tak zabezpieczę. W środku też.

tego odgniotu tam, resztę położę tutaj na ten czerwony punkt, który się, w którym się tworzy odleżyna. I teraz to zabezpieczę, przykleję tutaj

Hmm. Tutaj muszę położyć taką gąbkę, żeby pani nie uciskało podczas chodzenia w obuwie i to wszystko teraz takim bandażem elastycznym. Hmm. Okay. Taki kompres. Ściągnę rękawiczki, ponieważ sobie już nie poradzę z tym przyklejeniem tego. I przykleję duży plaster, żeby babci się dobrze chodziło. Żeby jej się to nie zsuwało. No i teraz o jest tutaj nawet taki rożek.

Obciskającej, w ogóle nawet nie wiem, czy ona może tutaj uciskać, czy ona nie zrobi tutaj, teraz podleżymy. Założymy normalną kończochę. Założymy, założę. Okay. I delikatne obuwie, takie, żeby nie uciskało stopy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Odleżyny są bardzo niebezpieczne. Pa. Dobrze. Także widzieli żeście już wszystko. Pożegnamy się i buziaki, ciumaki. Miłego dnia, kochani.